Witam serdecznie na moim kanale i zapraszam dzisiaj Państwa na rozpakowanie głośnika bezprzewodowego marki Sony, model S R S X G pięćset. Głośnik zapakowany w dość wielkie pudło. Obecnie jest na niego promocja. Za złotóweczkę dostajemy mikrofon Hama, jack trzy i pół milimetra plus adapter sześć przecinek trzy milimetra. Tutaj specyfikacja, ale wlepką zaklejona. Może otworzymy sobie najpierw mikrofon. Jakaś instrukcja obsługi czy coś takiego. Kabel, jak widać, powinien być, być dość długi. Mikrofon dość lekki. Mamy tutaj włącznik i wyłącznik. No i wtyczka z adapterem. Mikrofonik na bok. Rozpakujmy teraz głośnik. Szybki rzut oka na pudełko. Na pudełku, co my mamy na pudełku? Wodoodporność na poziomie I P sześćdziesiąt sześć, do trzydziestu godzin pracy na akumulatorze, Party Connect, ładowanie, można dwa porty U S B, z jednego możemy odtwarzać muzykę, drugi służy do ładowania, wejście na mikrofon i możemy X-Balance Speaker Unit. A cóż to jest? Nieważne. Waga osiem kilogramów. I tutaj jeszcze w sumie to samo co z tamtej strony. Otwieramy. Na samej górze instrukcja obsługi. Mamy tutaj jakieś magiczne pudło. W magicznym pudle mamy mm, kabel sieciowy, no, na inne państwo tutaj. No bez jaj, że nie ma polskiej wtyczki.
Jest polska wtyczka. Była rzucona luzem. Ładowarka dwudziestowoltowa, osiemdziesięciowatowa. No i jest. I kilka słów o samym głośniku. No, swoje on waży. Solidna rączka, pokryty takim materiałem. Dwie membrany pasywne po bokach. Od góry włącznik, yy, przycisk Bluetooth, play, pauzę, ciszej, głośniej, funkcja mega bass. Z tyłu mamy klapkę, solidna klapka gumowana. I teraz, co my tutaj mamy? Pierwszy przycisk Party Connect, drugi przycisk yy, bateria, oświetlenie, gitara. Możemy podłączyć gitarę, audio in. Tutaj mamy wejście na mikrofon i regulację głośności tego mikrofonu. Zaraz sobie zerkniemy w instrukcję, co oznacza przycisk batery. Tutaj mamy U S B do odtwarzania i ładowania. Tutaj mamy U S B tylko i wyłącznie do ładowania. pięć woltów półtora ampera. Tutaj tak samo pięć woltów półtora ampera. Instrukcja, instrukcja. Party Connect. Party Connect to jest chyba do łączenia dwóch głośników, do ich parowania. Coś takiego jak ma konkurencja. A zaraz sobie znajdziemy, o co chodzi z tym przyciskiem od baterii. Może to jest jakieś oszczędzanie energii. Przewodnik. Zamiast dać książeczkę, to dali takie rozkładane. Jeśli chodzi o rozpakowanie, to w sumie mamy zakończone. Możemy włączyć sobie urządzenie.
Oj, ale chyba, chyba nie włączymy, chyba jest rozładowany. Więc podepnijmy sobie może ładowarkę. O nie, włączył się. Więc tak na szybko, tak na szybko możemy sprawdzić, jak działa mikrofon. Ja sobie go tutaj odsupłam.
Jeden raz, jeden raz. Raz, raz, próba mikrofonu.
Głośność damy teraz na połowę. Tylko żebym nie zrobił sprzężenia. Stanę sobie z boku.
Próba mikrofonu. Jeden raz, jeden raz. No, jak Państwo słyszą, albo i nie słyszą, bo kamera mogła wyrównać poziom dźwięku na połowę, no to już jest bardzo głośno. Jakość tego mikrofonu możecie ocenić sami na nagraniu. Ja się na mikrofonach nie znam, ale nie słyszę tutaj żadnych szumów. Dźwięk wydaje się być czysty.
Na, na próbę jeszcze pogłosimy. Damy na maksa. Jeden raz, jeden raz. Mamy sprzężenie. Do tego mikrofonu na pewno musimy mówić na wprost. Jeżeli go troszeczkę odsuniemy czy przekrzywimy, już tak nie łapie tego dźwięku. Ja teraz mówię troszeczkę ciszej, bo na maksa jest to naprawdę bardzo głośno. To wszystko w tym materiale. Żegnam się z Państwem. Do zobaczenia w kolejnym filmie, w którym postaram się przetestować i pokazać Państwu, jak ten głośnik gra. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.